Poprzedni tydzień treningowy zaczął się, a jakże, od poniedziałku, na który zaplanowany miałam odpoczynek. We wtorek, czyli w Sylwestra, dzień rozpoczął się od treningu z psami, żeby nieco zmęczyć je przed wieczorem i nocą. Później jeszcze miałam własne treningi, zadania na trenażerze oraz ćwiczenia siłowe. Robiłam je pod czujnym nadzorem osobistego trenera. W środę, czyli w Nowy Rok, wybrałam się na tradycyjne już noworoczne spotkanie poznańskich rowerzystów. Ja byłam po raz pierwszy. Spotkanie odbywało się nad jeziorem Rusałka. Żeby przejechać nieco więcej niż tylko kółko wokół dość małego jeziora, na miejsce dojechałam rowerem i to nieco naokoło. Łącznie wyszło mi coś około 50 km. W czwartek miałam zaplanowane spokojne bieganie. Zabrałam ze sobą Wikinga, który jest świetnym towarzyszem takich aktywności. Później wieczorem robiłam jeszcze ćwiczenia siłowe. W piątek był odpoczynek. W sobotę od rana był trening klubowy z psami i mimo opadów śniegu warunki były dobre i można było bezpiecznie trenować. Wieczorem jeszcze zrobiłam swój trening na trenażerze. W niedzielę musieliśmy odpuścić trening z psami, bo już zrobiło się ślisko, bo przyszła odwilż, a potem zaplanowaną miałam nieco dłuższą jazdę na rowerze i wykorzystałam ją, żeby dojechać na imieniny do mamy. W minionym tygodniu na treningach spędziłam 10 godzin i przejechałam niecałe 180 km. Pa!